To bieg ostatniej szansy, bo to ostatnia konkurencja biatlonistów na Igrzyskach Olimpijskich w Turynie. Tomasz Sikora zapowiadał również, że po tych igrzyskach zamierza zakończyć karierę, chociaż po wywalczeniu srebra chyba zmienił jednak zdanie.
Przypomnijmy dla porządku, że pierwsze miejsce w tej konkurencji i złoty medal dla Michaela Greisa z Niemiec, drugie miejsce dla Tomasza Sikory, a trzecie dla Ole Einara Bjørndalena. Norweg przed igrzyskami zapowiadał, że zdobędzie tu pięć złotych medali.
The medals will be presented by Gerhard Heiberg, member
Jak na razie ma dwa medale srebrne i jeden brązowy.
Dokładnie tak, a to człowiek, który będzie dekorował wszystkich zawodników, w tym również Tomasza Sikorę.
I O C, accompanied by Ole Røkeberg, President of the International Biathlon Union, Norway.
Le medaglie saranno consegnate da Gerhard Heiberg, membro del Comitato Esecutivo dell'Unione, Norvegia, accompagnato da Anders Berg, presidente dell'Unione Internazionale di Biathlon, Norvegia.
Przypomnijmy, Tomasz Sikora, dwudzieste pierwsze miejsce w biegu na dwadzieścia kilometrów, dwudzieste w sprincie na dziesięć kilometrów, osiemnaste w biegu pościgowym na dwanaście i pół kilometra, trzynaste miejsce w sztafecie i dzisiaj miejsce drugie, srebrny medal olimpijski w biegu na piętnaście kilometrów
Médaille de bronze représentant la Norvège.
Bronze medalist representing
ze startu wspólnego. Roman Bondaruk mówił jeszcze przed tym, przed tym biegiem, że wierzył w Tomasza Sikorę, wierzył od czasu Salt Lake City.
Medaglia di bronzo per la Norvegia, Ole Einar Bjørndalen.
Już podczas pierwszego biegu w Turynie Tomasz Sikora pokazał, że stać go na dobry wynik. No, gdyby nie pudło, wszyscy o tym powtarzaliśmy, chociaż jedno pudło, to, to, byłoby, to byłby medal.
Tomasz Sikora w tym sezonie przejechał sześć tysięcy siedemset kilometrów na treningach, zużył ogromną liczbę nabojów i jak się okazuje, opłaciło się, bo dosłownie za chwilę będziemy mieli okazję zobaczyć go na tym drugim stopniu podium. Srebrny medal dla Polaka to jest najważniejsza informacja dzisiejszego dnia.
A to jest Ole Einar bjoerndalen, trzy medale na igrzyskach w Turynie na dwadzieścia kilometrów, srebro na dwanaście i pół,
Médaille représentant la Pologne.
silver medalist representing Poland.
srebro i dzisiaj w biegu na piętnaście kilometrów medal brązowy.
Medaglia d'argento per la Polonia, Tomasz Sikora.
I reprezentant Polski
Złote brawa dla naszego zawodnika. Tomasz Sikora, zdobywca trzeciego srebrnego medalu w historii zimowych Igrzysk Olimpijskich dla Polski. Oprócz, oprócz niego zdobywali te medale Elwira Seroczyńska w łyżwiarstwie szybkim, a także Adam Małysz w Salt Lake City cztery lata temu.
Tomasz Sikora już w tej chwili bardzo szczęśliwy, z całą pewnością łza w oku jeszcze nie raz się zakręci. Pamiętają Państwo, ci z Państwa, którzy mieli okazję obserwować naszą transmisję tego wydarzenia, jak bardzo wzruszony był Tomasz
Médaille d'or et champion olympique représentant l'Allemagne.
Gold medalist and Olympic champion representing Germany.
Sikora, kiedy rozmawiał z naszym reporterem. A oto złoty medalista.
Medaglia d'oro e campione olimpico per la Germania, Michael Greis.
Michael Greis, jeśli zdobywał w Turynie medale, to były to medale złote, trzy złota w biegu na dwadzieścia kilometrów w sztafecie i dzisiaj na piętnaście kilometrów multimedalista z Niemiec.